Witam Was w tej pięknej scenerii dzisiaj i zapraszam na kolejny odcinek. Co do imprezy. Powiem Wam, że oksa to nie była, Koh Phangan wygrywa, ale no i tak spędziliśmy miło czas. Więc teraz lecimy na śniadanko i wyciągamy jak najwięcej się da jeszcze dzisiaj z Koh Tao. Także bye!
Co tam dzisiaj jesz na śniadanie?
Ja dzisiaj mam musli z jogurtem i owockami, żeby doładować się witaminami.
O.
Kawusia pyszna. A ty? Ty widzę, że masz jakieś...
Ja też.
Pokaż, pokaż, co ty masz.
Pad thai.
Okej, baby, let's go. Podoba mi się twoje śniadanko.
Mi też.
Pyszne jest, bo już kosztowałam. Jeszcze czekamy na... Ja czekam na pancake'a, żeby nie było z miodem.
Ja też. <laughs>
Trzeba mieć siły.
Czyli mówisz, że dzisiaj fit?
Na zdrowo, bo tu są banany. Owocka.
Aha.
No, a ty?
Ja też fit dzisiaj.
Bo ogórek i <laughs> owoc.
Ogóreczek. O, nie, to jest jednak moje.
Musimy mieć siły.
Tak.
Powtarzam to.
Smacznego, kochanie.
Smacznego, baby. Kochani, no niestety, musimy spojrzeć prawdzie w oczy. Koh Tao nas nie rozpieszcza pogodowo i już raczej nie rozpieści. Przestało padać, do jakieś 2 godziny padało cały czas. Poświęciliśmy ten czas na pakowanie mandżuru, pakowanie się, odpoczynek, no ale przestało padać, więc zbieramy się na Batmobila.
Ale to nie jest ładne, mówię.
Aha, kurde, tu jest Batmobil. Zbieramy się na Batmobila i jedziemy. I jedziemy. Deszcz nas nie zatrzyma. No i mamy pierwszy pit stop. Tak, kochani. Tak, kochani. Będziemy jeść. Bierzemy sobie mango sticky rice na wynos w knajpę, w której byliśmy na golonce w ostatnim odcinku. I jedziemy gdzieś w fajne miejsce, usiąść sobie i to zjeść. Fajne miejsce, czyli pewnie gdzieś nad wodą. Możemy sobie usiąść i poczekamy. Hello!
Słodziutki. Mamy to już mango sticky rice gotowe na wynos i jedziemy gdzieś wcinać.
Na flaszkę chyba tam.
Też tak myślę. A kochani, to nie koniec przyjemności na dzisiaj. Jeszcze fruit shake musiał wjechać. Też na wynos. Bierzemy, pakujemy wszystko i lecimy.
Co wzięłaś?
Banana coconut.
Ja też.
No i mamy to. Jest miejscowa. Jest shake, jest mango sticky rice. Let's go.
Zalewaj.
Let's go. Ale gęsty.
Jedliśmy mango sticky rice w naszym hotelu i smakował dokładnie tak jak Raffaello.
Ej, serio. To było Raffaello.
No.
Roztopione Raffaello.
To jest nasze drugie mango sticky na Tao, więc sprawdzimy, bo może na Tao jest taki Tao style.
Zobaczymy. Dobra. Taste test! Let me see. Okej. Zielonego nie chcemy. Zauważyłam, że na Tao jest style mango całe.
Tak, nie kroję na kawałki, tylko podałem ci ze skórką.
Dobra. Nie ma pitu pitu. Próbujemy. Pyszne. Ale to nie jest Raffaello.
Okej.
No pojechano.
Tyle nam zostało z tej pogody.
Ale nie wiem, czy najlepsze, jak jedliśmy.
O, jedliśmy już dobre mango sticky na tym wyjeździe.
Siedzimy sobie na naszym spocie. Koktajl już prawie wypity, mango zjedzone, sticky rice. I kto do nas przyszedł? Hello! Dobry dzień, dobry dzień. Z pimpkiem. Cześć, kochany. Przyszedłeś do nas, nowy przyjacielu. Piękny jesteś. Słodki. Reksio.
Kochani, Koh Tao się zlitowało nad nami. Chwila uwagi. Jest słoneczko, korzystamy. Korzystamy i idziemy do wody, zapraszam cię. Ale znowu mamy odpływ, ale to nie przeszkadza. Najważniejsze, że jest słońce, którego nie widzieliśmy tak długo. No i teraz to jest życie, baby. To jest życie. No ale już jutro pakujemy się na prom i kończymy przygodę z Koh Tao.
O, tak. Cieszysz się na nowe?
Bardzo się cieszę. Nie chcę powiedzieć, że Koh Tao mi się nie podobało, bo to nieprawda. Podobało mi się, ale w porównaniu z wyspami Koh Samui, Koh Phangan, kochani, przepaść, przepaść, ale na pewno tu musimy jeszcze wrócić.
Może odpowiedni plan wycieczki jest taki, żeby najpierw jeździć na Koh Tao, a później Phangan i na końcu Samui.
Że low expectation?
No, ciężko jest przebić po prostu Phangan i Samui.
Nie. No tak, tak, oczywiście, że tak. Myślę, że wiecie, pogoda no to jest coś, na co nie mamy wpływu niestety. No ale cieszę się na nowe, co czeka przed nami. No i oczywiście zapraszam Was na to nowe.
A to nowe chyba już w kolejnym odcinku.
To nowe już w kolejnym odcinku. O kochani, to już ostatnia chwila tutaj na plażce. Zaraz zbieramy się na jedzonko, na naszą ulubioną kaczuchę. Pożegnanie z kaczką. No i co, tak podsumowując to Koh Tao, podobało mi się. No szkoda, że nie mogliśmy wykorzystać więcej, pokorzystać przez tą pogodę. Trochę pokrzyżowała nam plany, ale no co zrobisz, jak nic nie zrobisz. Cieszę się, że zmieniamy już wyspę. Tu na pewno jeszcze kiedyś wrócimy. No i widzimy się na kaczce. No i już prawie, prawie widzę ją. Jest nasz ulubiony spot jedzeniowy na Koh Tao. Hello, welcome. Oj, piesek. Ej, dzisiaj mamy dzień pieskowy, wiecie? Chyba Koh Tao chce mi oddać Nadrobić to, czego mi nie dało, czyli przyjaciół. Dzisiaj mam dzień pieskowy. Dużo fajnych piesków. Dobra, jest i kaczka. Pieskowy i jedzeniowy. Dobra, czekam na baby'ego. Mamy to! Ostatnia kaczusia. Zamówiliśmy sobie kaczuszkę z ryżem. Szymcio extra portion. I jeszcze zupkę. Na pożegnanie, tak żeby nasycić brzuszki. Enjoy! My już po jedzonku. I na pewno mogę wam powiedzieć, że Koh Tao wygrywa z jedzeniem, z kaczką. Nie? Koh Tao, tu możemy uścisnąć rękę, że Koh Tao wygrywa, jeśli chodzi o kaczuchę.
Kaczuchę. Zdecydowanie.
Szymcio się zapytał też pani, ile kaczek idzie dziennie.
I pani odpowiedziała, że około 60-70 kaczek dziennie sprzedają. Dobry wynik.
Dobry wynik. Ale się nie dziwię. Dobra, szukamy. O, jest i nasz Batmobil.
Batmobil i lecimy.
Lecimy na chatę. Trzeba się tam popakować, odpocząć troszkę, bo powiem wam szczerze, że taki dzień, kiedy pada, wiecie, takie jeszcze lelum polelum, to bardziej męczy niż dzień taki klasyczny nasz dzień.
Ale to jeszcze nie koniec odcinka, bo szykujemy coś mocnego, także
Stay tuned. No kochani, jak mogliście zauważyć, już się zrobiło lekko, może nie ciemno, ale mamy już szarówę, jest już godzina wieczorna. No i stwierdziliśmy, że nie będziemy zamulać na chacie. Oj nie, baby, gdzie to mnie wziąłeś?
musimy rozstrzygnąć pewną sprawę. Bilarda już rozstrzygnęliśmy.
Idziemy na turniej minigolfa. Let's go! Idziemy na pierwszy dołek.
Ten jest pierwszy?
Pani powiedziała...
Ten wygląda na pierwszy. A, tutaj taki.
Nie, ten jest skomplikowany.
Prosty i dobra, tam mamy. Chodź.
Lego!
No dobra. Hole one, jest wszystko. Baby, no niestety, ale ty zaczynasz. Przegrałaś ostatni pojedynek bilarda, więc zaczynasz.
O, dej, dobra. O! Trzymajcie kciuki. Za Pauluśkę, please.
Uwaga, uwaga, Paulusia szykuje się do pierwszego strzału. Ja pójdę za nią, żeby było widać, jak Paulusia uderza. Baby.
Mam czas.
Proszę.
O nie. O nie.
Uuu, brawo.
2.
Dwa uderzenia.
Kochani, update, pierwsza runda. Wynik prezentuje się tak. Pauluśka 2, Szymcio 5. Team Pauluśka. Team. Idziemy na kolejną turę.
Zaczynają się schodki. Ale ja widzę, że Paulusia po prostu ma dobrą taktykę. Delikatnie. Delikatnie. Uuu, baby.
4. Muszę zapisać wynik. Skromnie jestem na prowadzeniu. Teraz baby, dajesz piąty dołek. Uuu, nice.
Na razie to Paulusia, to ty mnie deklasujesz tutaj. To nie można iść.
Dobra, dobra. W dwóch ruchach, w dwóch odbiciach. Baby, baby. <laughs> Dajesz, baby.
To o co gramy, baby?
Czwarte. Gramy o Drina.
Okej.
Dawaj.
Teraz piąty.
Wjeżdżasz i rozjeżdżasz. Uhu, ile?
5.
Dobra. To teraz ja. Pełne skupienie, focus, focus. I lecimy z tym.
Dajesz, Paulusia. Czwarte uderzenie teraz Paulusi. Uuu, <laughs> już pojawiają się emocje, kochani. Już pojawiają się emocje.
5.
Brawo.
Kochani, poziom trudności, level
Hard.
hard.
Ale baby, dobrze, ściga mnie, ściga mnie. Dajesz, baby. Jeden było. Bo nie liczyłam, bo nagrywałam.
To było trzecie uderzenie.
Chyba. Uuu! 4. Pani, teraz wielki finał. Idziemy na zamek. Finał odbywa się, znaczy jeszcze mamy 3 dołki przed nami są, ale idziemy na zamek, na rozgrywki, na wieży, baby. Uuu, Szymcio! Okej, i to wygląda tak. Tu spada nam do dziury i tam jest finish. Let's go, baby.
2, 3,
Woohoo!
2.
A, brawo! Kochani, przed nami ostatni dołek. Podliczamy.
Punkty, żeby była większa presja i rozstrzygamy, kto wygrał te międzynarodowe mistrzostwa Tajlandii w minigolfa.
Oh yeah. Update. Szymcio jest na prowadzeniu.
Niewielkim,
No dużym. 10 punktów ponad.
ale ostatnia dziura to jest ostatnia dziura.
Rozwalił mnie. Zgrywa swój ostatni dołek. O.
Czwarte było uderzenie i teraz piąte, oby. Mój przyjaciel Filip L. uczył mnie patowania, ale słabo słuchałem.
Yeah, 5, dobra. To ja cię, jakby to nie było, nie pokonam, ale będę walczyć zasłużenie o to drugie miejsce. Gratulacje.
Dziękuję.
Stawiam drina.
Tak jest.
<laughs> Zabieram Szymcia na wygranego drina. 7-Eleven. Dziękuję, zapraszam kochanie, zrobię ci najlepszego sofciaka, jakiego miałeś na myśli.
To ja poczekam i będę zaskoczony, kochanie.
Dobra. See ya. Bejbusiu, wygrany drink dla ciebie. Twoje zdrowie.
Twoje zdrowie, kochanie.
Dokładnie.
Dokładnie tak.
Baby. A teraz nagroda numer 2.
Co, drink przegranej?
<laughs> Drink przegranej i drink przegranego. Wygranego, przepraszam. <laughs> I wish.
<laughs>
I czekamy na jedzonko, bo to nie koniec tych nagród dzisiaj.
Zaczęliśmy bez was. <laughs>
Byliśmy tak podekscytowani jedzeniem. Ja miałam garlic pepper i wieprzowinkę. A Siemcio?
A to miałem z krewetkami bardzo dobre.
Pyszne. Co jak co, ale bardzo dobre jedzenie mamy tutaj u nas w Eco Lounge.
Tak, i bardzo dobre drinki, banana colada to jest odkrycie.
Odkrycie. Serio. Myślałam, że będzie to passion mojito, ale banana colada. Z drina na drin coraz mocniejszy. Co bierzemy? Ale pyszne. Super miejsce. My już pojedzeni, no i chyba nastała ta chwila, ten moment, że się z wami muszę pożegnać. Powiem wam, że to był dzisiaj intensywny dzień, może nie intensywny, ale trochę nas zmęczył. Szkoda, że nie mogliśmy wyciągnąć więcej z tego Koh Tao, ale nic straconego. Pewnie jeszcze kiedyś tu wrócimy, żeby sobie to odbić. Miłe zakończenie dnia, minigolf, super atrakcja. Cieszę się, że mogliśmy tak spędzić jeszcze czas. No i co, zbieramy się, trzeba się dopakować i let's go, kolejna przygoda. Dzięki za dzisiaj i widzimy się w kolejnym odcinku. Bye!